Dzień dobry Państwu, Jacek Balkan, to jest Motodziennik. Serdecznie zapraszam na program, który zaczynamy od przejrzenia ogłoszeń. Wiedzą Państwo czemu.
Bo szukamy okazji, rzecz jasna, czyli aut może niekoniecznie najtańszych w swoim segmencie, bo to najczęściej żadna okazja graty, ale na przykład takich z udokumentowaną historią serwisową albo z minimalnym przebiegiem. I od nich zaczynamy. A na pierwszy ogień weźmiemy Suzuki Splash. Auto znane w Polsce również jako Opel Agila, zwłaszcza z mocniejszym silnikiem jeden trzy o mocy osiemdziesięciu pięciu koni, a taki mamy w tym egzemplarzu. Samochodzik jest dynamiczny, mało pali, to naprawdę fajna konstrukcja. Zaskakująco obszerna w kabinie, mała na zewnątrz. Ten egzemplarz ma tylko trzydzieści tysięcy przebiegu, jest z dwa tysiące dziesiątego roku i chyba miał jakąś szkodę, bo na tym zdjęciu wyraźnie odcina się lakier, ale jeśli nie strzeliły poduszki, nie trzeba było prostować podłużnic, a jedynie pomalować maskę i wymienić reflektor, to warto wziąć go pod uwagę. Cena to osiemnaście tysięcy złotych. O dziesięć tysięcy droższy jest ten oto Seat Exeo. To nie jest bliski krewny Audi A cztery, to jest Audi A cztery B siedem. Całą linię przewieziono do Hiszpanii i tam auto produkowano ze znaczkami Seata. Do wyboru silniki jeden osiem turbo benzyna albo dwa zero diesel. Kolejna zaleta to fakt, że cena Seatów Exeo jest fantastycznie niska w porównaniu z Audi przede wszystkim, a zalety są identyczne. Auto bardzo przyjemnie jeździ, nie psuje się. Ta sztuka z benzynowym motorem jeden osiem za dwadzieścia osiem tysięcy złotych ma zaledwie dwadzieścia tysięcy przebiegu, pochodzi z Belgii. Auto jest jak nowe, jest z dwa tysiące dziesiątego roku. Jeszcze dwie propozycje mamy dla Państwa. Chyba najtańszą na rynku hybrydę Toyota Prius pierwszej generacji z dwutysięcznego roku z przebiegiem dwieście pięćdziesiąt tysięcy kilometrów, w pełni sprawną i naprawdę zadbaną. Cena to osiem tysięcy trzysta złotych. To zaraz poszukiwany Youngtimer będzie. To bezawaryjne i bezproblemowe auto z jednym malowanym elementem. Odcina się ten srebrny lakier, to nie jest łatwa sprawa go idealnie dobrać i polakierować bez cieniowania. A na koniec jeszcze propozycja dla tych, co chcą być oryginalni, ale nie chcą dużo wydawać. Daihatsu Trevis. Auto sprowadzono z Włoch, ma sto trzydzieści tysięcy przebiegu i jest bardzo ładne i na zewnątrz, i w kabinie. Cena to dziesięć tysięcy sześćset złotych. Auto jest z dwa tysiące dziewiątego roku.
Kolejne ogłoszenia przejrzymy za tydzień, a teraz sprawdzimy, co ciekawego słychać w świecie motoryzacji.
Nieoczekiwanie sporo ciekawych informacji dociera do nas ostatnio z Japonii. W zeszłym tygodniu wychwalaliśmy Toyotę. Swoją drogą, trudno w to uwierzyć i to zrozumieć. Jest to w tym momencie chyba jedyna firma spoza tak zwanego segmentu premium, która ma w ofercie trzy prawdziwe sportowe samochody. Nie wersje usportowione jak Cupra czy G T I, ale osobne modele. G T osiem sześć, Supra i Yarisa G R, który choć z wyglądu podobny ze zwykłym Yarisem, ma wspólne na przykład mocowanie anteny i naprawdę niedużo więcej. Do Toyoty wrócimy, ale najpierw dwa słowa o sojuszach w branży moto. Różnie to bywa, różnie się kończy, ale wymiana technologii i równa partycypacja w kosztach projektu nowej platformy podłogowej na przykład Zazwyczaj pozwala na spore oszczędności. Jednym z większych i chyba dość udanych albo piorących brudy za zamkniętymi drzwiami jest sojusz Renault z Nissanem i ostatnio Mitsubishi. Konstrukcja wydawała się trwała i solidna, ale zamieszanie z zatrzymaniem, aresztowaniem, a ostatnio spektakularną ucieczką przed japońskim wymiarem sprawiedliwości, której dopuścił się były prezes, skłaniają media do uważnego zastanowienia się nad przyszłością porozumienia, zwłaszcza że te drzwi nie są już tak szczelnie zamknięte, a awanturę słychać głośno i wyraźnie. Zacznijmy od tego, że przebywający, ukrywający się w Libanie były szef Carlos Ghosn zwołał konferencję prasową i oskarżył japońskie władze o spisek z menadżerami Nissana. Cała afera, zarzuty o defraudację przede wszystkim, miały być zemstą za to, że Renault być może szykowało się do całkowitego przejęcia Nissana, a japońskim menadżerom chodziło raczej o coś innego, o niezależność, raczej rozluźnienie więzów niż ich zaciśnięcie. Ale to tylko jedna strona konfliktu. W wielu krajach oskarżony może kłamać, by dowieść swojej niewinności, ale coś może być na rzeczy. Koncern Renault stanowczo zaprzeczył pojawiającym się ostatnio w fachowej prasie plotkom. Utrzymuje, że sojusz jest trwały i niezatapialny między Renault i Nissanem, ale podobno Nissan rozgląda się jednak za nowym partnerem. Podobno ma to być Honda, dzięki czemu japoński przemysł motoryzacyjny zostałby zdominowany przez dwie gigantyczne firmy: Toyotę, która ma też udziały w Subaru, Suzuki i w Mazdzie, oraz Nissana z Hondą i Mitsubishi. Zobaczymy, jak to będzie i szybko wspominamy o dwóch nowych autach z Toyoty. Pierwszym jest doładowywana z gniazdka rav cztery. Auto trafi zaraz na nasz kontynent. Łączna moc to nieco ponad trzysta koni. Czas potrzebny na osiągnięcie setki to sześć i dwie dziesiąte sekundy. Zasięg do sześćdziesięciu pięciu kilometrów. Pytanie, czy to ma sens? Przede wszystkim, po co komu tak mocny, tak szybki S U V? Przecież to strasznie drogie będzie. Druga wątpliwość dotyczy ogólnie tych doładowywanych z gniazdka aut hybrydowych. Czy te małe zasięgi nie spowodują, że auto będzie używane głównie w trybie spalinowym? Że ta konieczność codziennego doładowywania nie okaże się zbyt uciążliwa? Na pewno innego zdania jest regulator, zakładający, że auto będzie wykorzystywane w stu procentach zgodnie z założeniem, bo oficjalna emisja C O dwa tego auta to zaledwie dwadzieścia dziewięć gramów na każdy kilometr, ale jest to możliwe wyłącznie przez pierwsze sto kilometrów, potem trzeba się zatrzymać, naładować, a więc trochę fikcja. A kolejna nowość z Toyoty to na razie oficjalne, ale jedynie potwierdzenie plotek i domysłów. W drugiej połowie tego roku we Francji ruszy produkcja kolejnego suwa, bazującego na modelu Yaris tym razem, a więc będzie to coś mniejszego niż C H R i tańszego. Nazwy nie znamy, wiemy tylko, że auto powstanie na platformie najnowszej generacji Toyoty Yaris. A teraz przechodzimy do aut koreańskich. Najpierw Kia Optima. Ten model nie trafi do Europy raczej, ale chcemy go Państwu pokazać, by zwrócić uwagę na przepływającą pomiędzy firmami inspirację. Co Państwu nowa Optima przypomina? Z przodu nam Peugeota pięćset osiem wymieszanego trochę z Lexusem. Tył za to jest bardzo oryginalny. Z tego samego koncernu mamy też Hyundai'a i trzydzieści, który zaraz doczeka się poważnego liftingu. Zamaskowane prototypy krążą po świecie, zmiany na zewnątrz będą pewnie niewielkie. Najważniejszą ma być dodanie kolejnej wersji napędowej, hybrydy doładowywanej z gniazdka, zdolnej do przejechania sześćdziesięciu kilometrów na samym prądzie i generującej dzięki temu super niską emisję C O dwa, oczywiście pod warunkiem regularnego z niej korzystania.
A skoro przy zdjęciach szpiegowskich jesteśmy, najdziwniejsza firma na świecie, Jaguar Land Rover, zaczyna test zakamuflowanego rzecz jasna Jaguara X J najnowszej generacji. Auto ma być w stu procentach elektryczne, co nie jest złą wiadomością. I-Pace okazał się autem bardzo udanym, choć niekoniecznie popularnym. Zasięg pod pięćset kilometrów, być może nawet cztery silniki elektryczne, a jedyne co nas niepokoi to to, że auto może być brzydkie, albo pospolite z urody, jak z całym szacunkiem X E, albo archaiczne jak X E w drugiej generacji. Trzeba się przyjrzeć, by odnaleźć różnicę pomiędzy modelem oznaczonym kodem X dwieście pięćdziesiąt a X dwieście sześćdziesiąt. A jak wspomnieliśmy, to jest dziwna firma. Potrafią zrobić nową generację na starej, nie zmieniając zbyt wiele na zewnątrz, a jedynie w kabinie. To przypadek Discovery trzy i cztery, albo odwrotnie, zmieniając wszystko łącznie z platformą podłogową, ale zostawiając ogólną kreskę, projekt bez większych zmian. To przypadek pierwszej i drugiej generacji Discovery Sport. Dziwna firma. A na koniec jeszcze dziwniejsza, bo Fiat, ale ze starych czasów. To Panda cztery na cztery, ale przebudowana przez włoską firmę tuningową, jak powiedzielibyśmy dziś, karosującą, jak mówiono drzewiej. Auto zostało kompletnie odbudowane i przerobione na napęd elektryczny. Co ciekawe, zostawiono manualną skrzynię biegów. Zasięg to około sto kilometrów, prędkość maksymalna sto piętnaście na godzinę. Czas potrzebny do pełnego naładowania, w zależności od gniazdka, od trzech do ośmiu godzin. Powstanie pięć sztuk. Cena niestety nie została upubliczniona.
Czasy nam się zmieniły trochę ostatnio, może to chwilowy trend, ale coraz więcej osób przejmuje się tym, by jak najmniej wyrzucać, by jak najmniej marnować, ale też wykorzystywać to, co zostało już wyprodukowane. Jeżeli ten trend się utrzyma i przejdzie na motoryzację, no to producenci samochodów będą w nie lada kłopocie. Kto by się nimi przejmował? Za to producenci zestawów do konwersji samochodów starych na samochody elektryczne, myślę, że przed nimi świetlana przyszłość. Teraz sprawdzimy sobie przed zakupem samochód używany. Partnerem tego działu jest firma prodig-tech, czyli producent czujników lakieru.
Zaczniemy od auta, którego nie widzieliśmy na własne oczy. Od sprawy, którą zasygnalizował nam widz. Wściekły, że rozwalona przez niego Meganka wróciła na rynek i trafiła w ręce osoby, która niekoniecznie wykazuje się wystarczającą uczciwością, jeśli chodzi o informacje co do wcześniejszych uszkodzeń. Żeby była sprawa jasna, bo to przy Renault kilka tygodni temu też, choć w komentarzach sygnalizowaliśmy, nie chodzi nam o jatkę, o wymierzanie sprawiedliwości czy karanie nieuczciwego sprzedającego, bo nie jesteśmy od tego. Chodzi o pokazanie Państwu, udowodnienie, że nawet jeśli auto jest z salonu dealerskiego, trzeba się wykazać ostrożnością, że nawet jeśli jest z polskiego salonu, trzeba podchodzić ostrożnie. A więc mamy takie ogłoszenie z taką oto Meganką. dwa tysiące szesnasty rok, polska dystrybucja, to G T A, więc motor jeden sześć turbo, dwieście pięć koni, dwusprzęgłowa skrzynia, pełne wyposażenie. Fajne auto z minimalnym przebiegiem. Cena normalna, siedemdziesiąt tysięcy złotych. Więc najpierw zadzwonimy.
Proszę?
Dzień dobry, przepraszam, że w niedzielę dzwonię w sprawie ogłoszenia.
Mhm.
Mogę zająć chwilę?
Jasne.
Chodzi mi o Megankę dwa tysiące szesnaście.
Mhm. Mhm.
Proszę mi powiedzieć, czemu pan sprzedaje prawie taki nowy samochód?
Bo kupiłem, proszę pana, e, trochę mocniejszą wersję R S.
Okej. A od jak dawna ma pan ten, ten samochód?
Nie wiem, z rok, z rok, półtora.
Dobrze. Niech mi pan powie tak. Czy coś w najbliższym czasie trzeba będzie wymienić?
Nie.
Jakieś naprawy eksploatacyjne, rzeczy, opony?
Nie, nie, nie. Serwis, serwis, proszę pana, zrobiłem chyba w październiku albo w listopadzie, nie, może w grudniu. W Renówce, więc przeszła przegląd, wymianę oleju filtrów i, i przy okazji zrobiłem ten przegląd techniczny, dwa lata ważny.
Okej. Niech mi pan powie, bo tutaj nie jest zaznaczona opcja bezwypadkowa. Czy ten samochód był jakoś uszkodzony, jakoś rozbity?
Tak, miał, miał uszkodzony tylny lewy błotnik.
Okej. A jak, jakiej natury było to uszkodzenie? Może w ten sposób spytam. Czy to jak...
Nie, to jakiś, jakaś, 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 jakaś stłuczka. To nie było nic poważnego, ale ja cały ten, te poszycie błotnika wymieniłem.
Okej, czyli był wymienione całe poszycie błotnika.
Tak.
Czy strzeliły jakieś poduszki powietrzne?
Nie, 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 nie.
Okej, dobrze. Dobrze, dziękuję bardzo w takim razie.
Proszę bardzo. Do widzenia.
A teraz informacje od poprzedniego właściciela i zdjęcia. Z tyłu auto zostało uszkodzone przez skręcający tramwaj, który zahaczył o zderzak, nadkole i koło. Wyrwał koło, uszkodził system for control, przesunął podwozie i dach, co sprawiło trudność od, z otwarciem tylnych lewych drzwi. Z przodu zostałem wepchnięty pod stojący autokar, na szczęście poduszki nie wypaliły. Auto w momencie uderzenia miało zgaszony silnik start-stop. Dodatkowo w aucie w ramach gwarancji w trzecim miesiącu użytkowania była wymieniona skrzynia biegów, co potwierdzono wpisem w książkę serwisową. Rzeczoznawca określił szkodę całkowitą, a samochód został odkupiony przez firmę wyznaczoną przez ubezpieczyciela. Stłuczka to to raczej nie była, prawda? I tramwaj, i autokar. Pociągu brakuje. Ale teraz coś pocieszającego będzie. Miałem okazję ostatnio obejrzeć Forda Focusa podejrzanie taniego z dwa tysiące siedemnastego roku z niewielkim przebiegiem, zaledwie trzydzieści tysięcy kilometrów. Auto było sprzedawane przez dużą firmę leasingową z jasną deklaracją, że auto było naprawiane całe, łącznie z dachem, bo lakier ma okolice dwustu mikronów, a moje zadanie polegało na ocenie jakości naprawy oraz określeniu wcześniejszych szkód. No to zaczynamy. Pierwsze wrażenie jest super. Auto jest idealnie, fabrycznie spasowane. Nic nie odstaje, zderzaki idealne, szczeliny idealne. Na pierwszy rzut oka samochód jest bezwypadkowy i bezszkodowy, więc szukamy dalej. Oglądamy wnęki, szukając miejsc, w których lakiernik zaczął bądź skończył. Nic. Oglądamy wszystkie śruby mocujące drzwi, klapy i nic. Nic nie było odkręcane. Daty na pasach zgodne z datami na lampach, zgodne z datą pierwszej rejestracji. Brak jakichkolwiek śladów rozbierania czegokolwiek. Zaglądamy pod uszczelki? Nic. No to przyszła pora na pomiary. Miernik ma funkcję automatycznej kalibracji, ale na wszelki wypadek robimy też ręczną, płytkami, by mieć sto procent pewności pomiaru. Całe auto ma lakier gruby na mniej więcej sto osiemdziesiąt mikronów, czyli jest go więcej o osiemdziesiąt mikronów niż być powinno. Ale jednocześnie auto nie było nigdy dotykane szlifierką. Wiemy to, bo Fordy są ocynkowane, a warstwy ocynku nie da się podrobić. Raz starta będzie świeciła gołą stalą, symbolem F E na wyświetlaczu, a tu jest wszędzie ocynkowana. Jaki z tego wniosek? Auto nie przeszło kontroli lakierniczej i trafiło ponownie na lakiernię i zostało w fabryce jeszcze raz polakierowane. I tyle. To wszystko.
To wszystko na dziś. Wspaniałą promocję na mierniki lakieru, między innymi takie jak ja mam, czyli z wykrywaniem ocynku, znajdą Państwo w opisie filmu. Kolejny film znajdą Państwo na YouTubie za tydzień. Kłaniam się pięknie i do zobaczenia już w przyszłym tygodniu.